By touch, you're my all-time lover. Skin to skin.
Muszę powiedzieć, że lata dziewięćdziesiąte były ciekawe. No ale jak wiecie, wolę lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, a lata dziewięćdziesiąte no to takie wprowadzające w lata dwutysięczne, które mi się nie podobają. A jeśli chodzi o Nokia Lumia, no to gra spoko, no nie? Jakość muzyki jest spoko akurat. I tutaj jest na trzydzieści.
The love you give to me makes my heart.
Może tutaj na tym głośniku jak nagrywam to jest słabo, ale myślę, że jest spoko. Yy, ogólnie to tak, yy, zdobyłem pracę, yy, będę pracował. Yy, nie mam P S cztery, ale jeżeli powiedzmy sobie zarobię, no to sobie kupię P S cztery i no i to kupię po prostu z moich własnych zarobionych pieniędzy, czyli nie będę się nikogo prosił, nie będę jakby, nie wiem, tak jak kiedyś robiłem live, wiecie o, wiecie o co chodzi. Nie, po prostu zarobię sam, własnymi siłami i z własnych sił, z własnej pracy zarobię na to, co chcę mieć ponownie. A jeżeli chodzi o Nokia Lumia pięćset dwadzieścia, to sprawuje się bardzo dobrze. E, dzisiaj będzie kolejny, kolejny odcinek, czyli kolejny vlog, przepraszam was bardzo. A jaki zobaczycie, ale taki vlog, e, który wam się na pewno spodoba. Lata dziewięćdziesiąte.
It makes me a turtle dove. Love's the game that we play, night and day. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in our hearts, night and day. Night and day. You're my all-time love. Do it, twist and do it in a way. Like there is no other.